W wielkim, szklanym biurowcu, gdzie każdy nosił drogie garnitury i mówił głośno o swoich sukcesach, pojawił się on. Młody chłopak, świeżo po studiach, zatrudniony jako wsparcie techniczne. Jego ubrania były proste, a on sam cichy i niemal niewidoczny. Kiedy przechodził korytarzem, słyszał za plecami szepty. Ledwo pewnie szkołę skończył, śmiali się niektórzy. Taki cichy chłopak nigdy niczego nie osiągnie w tym wyścigu szczurów. On jednak nie zwracał na to uwagi. Każdego dnia przychodził pierwszy i wychodził ostatni. Gdy inni popełniali błędy w skomplikowanych projektach, to on po cichu, po godzinach zostawał, by je naprawić. Nie szukał poklasku, nie chwalił się. Po prostu robił swoje, z pasją i precyzją, której nikt inny w firmie nie posiadał. Jego biurko było skromne, ale jego wiedza ogromna. Pewnego popołudnia, gdy naprawiał krytyczny błąd w systemie, usłyszał rozmowę swojego szefa z jednym z menedżerów. Szef westchnął i powiedział: ten nowy chłopak jest zbyt przeciętny, żeby cokolwiek tu zmienić. Potrzebujemy kogoś z iskrą. Chłopak zamarł na chwilę. Poczuł ukłucie, ale nie rozpaczy. Na jego twarzy pojawił się delikatny, tajemniczy uśmiech. Wyjął swój mały notes i zapisał w nim kilka słów, po czym wrócił do pracy. Mijały tygodnie. Firma stanęła przed ogromnym problemem technicznym, który groził utratą milionów. Najlepsi specjaliści rozkładali ręce. Wtedy podczas kryzysowego spotkania ten cichy chłopak wstał. Spokojnie wyjaśnił, gdzie leży błąd i jak go naprawić w ciągu godziny. Wszyscy patrzyli na niego z niedowierzaniem. Kiedy wdrożył swoje rozwiązanie i system wrócił do normy, w sali zapanowała cisza. Szef podszedł do niego i zapytał, jak, jak to zrobiłeś? Chłopak otworzył swój notes i pokazał stronę, którą zapisał tamtego dnia. Było na niej napisane, oni jeszcze nie wiedzą. Okazało się, że od miesięcy budował w tajemnicy nowy, znacznie wydajniejszy system, przewidując problemy, które właśnie wystąpiły. W jednej chwili stał się bohaterem firmy. Pamiętajcie, niektórzy śmieją się z ciebie i twoich marzeń, dopóki nie zrozumieją, kim naprawdę jesteś. Twoja wartość nie zależy od ich opinii, ale od twojej pracy i determinacji. Nie przestawaj wierzyć w siebie, nawet gdy nikt inny tego nie robi. Dziękuję za obejrzenie, zasubskrybuj po więcej inspiracji.